Kolejne zadanie dotyczy kątów w trójkątach. Brzmi ono tak. Wpisz brakujące miary kątów. Podpisz każdy trójkąt wszystkimi określeniami, które do niego pasują, wybranymi spośród równoboczny, równoramienny, ostrokątny, prostokątny, rozwartokątny. Spójrzmy na pierwszy trójkąt. Ma dane dwa kąty, trzydzieści, trzydzieści stopni. trzydzieści stopni plus trzydzieści stopni to daje razem sześćdziesiąt stopni. A ile kątów razem mogą mieć kąt w trójkącie? sto osiemdziesiąt stopni. sto osiemdziesiąt stopni odjąć te sześćdziesiąt, zostaje nam sto dwadzieścia stopni. Dokładnie tyle stopni ma brakujący kąt w tym trójkącie. Jak możemy nazwać ten trójkąt? Pamiętajmy, tam gdzie są dwa równe kąty, tam są też dwa równe ramiona. Czyli ten trójkąt nazywa się równoramienny. Równoramienny. Jak można nazwać ten trójkąt, patrząc na jego kąty? Ten kąt jest ostry, ten kąt jest ostry, a trzeci kąt rozwarty. Zatem ten jeden inny kąt niż ostry nadaje nazwę trójkątowi. Zatem ten trójkąt jest także rozwartokątny. Spójrzmy na drugi trójkąt. Dane ma dwa kąty, trzydzieści stopni i sześćdziesiąt stopni. trzydzieści stopni plus sześćdziesiąt stopni, już zużyliśmy dziewięćdziesiąt stopni. Ile stopni ma razem trójkąt? sto osiemdziesiąt. Każdy trójkąt. Od stu osiemdziesięciu odejmuję dziewięćdziesiąt, zostaje mi dziewięćdziesiąt stopni i dokładnie tyle stopni ma trzeci kąt w tym trójkącie. Jak mogę go nazwać? Popatrzmy na jego kąty. Tu jest trzydzieści, tu jest sześćdziesiąt, tu jest dziewięćdziesiąt. Każdy jest inny. Zatem ten trójkąt jest różnoboczny. Takie określenie nie pojawiło się w naszym zadaniu, więc nie muszę tak nazywać. Jak mogę nazwać go, jeśli chodzi o kąty? To jest kąt ostry, to jest kąt ostry, to jest kąt prosty. I od tego kąta pochodzi nazwa prostokątny.
Przejdźmy do trzeciego trójkąta. Jeden kąt jest pięćdziesiąt stopni, drugi kąt jest sześćdziesiąt. Dodajmy te dwa kąty, które już są podane. Razem sto dziesięć stopni. Od stu osiemdziesięciu stopni odejmijmy te sto dziesięć. Co nam zostaje? siedemdziesiąt stopni. Dokładnie tyle ma trzeci kąt tego trójkąta. Popatrzmy na te kąty. pięćdziesiąt stopni, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Trzy różne kąty. To znaczy, że i boki są różne, czyli trójkąt jest różnoboczny. Nie mamy takiej nazwy w naszym spisie. A popatrzmy teraz na jego kąty. Kąt ostry, kąt ostry i kąt ostry. Co za zgodność! Wszystkie kąty ostre, więc trójkąt pozostaje ostrokątny. Zadanie zostało skończone. Przyjrzyjmy się następnemu zadaniu. Popatrzmy na jego polecenie. Narysowany trójkąt jest równoramienny. Zatem kąt alfa ma miarę. Hmm, to jest trójkąt równoramienny. Gdzie są jego równe ramiona? Widzę wyraźnie, że ten odcinek jest krótszy, ale te dwa mają szansę być równe, więc podejrzewam, że te dwa odcinki są jego równymi ramionami. Ramię, a to drugie ramię. Pamiętajmy, że tam, gdzie kończą się ramiona równe, tam są też równe kąty. Ale co dalej? Co to za kąt sto dziesięć stopni? On, czyżby on przylegał do naszego kąta? Tak, dokładnie przylega. One leżą przy jednej ulicy, przy jednej linii prostej, czyli razem tworzą kąt sto osiemdziesiąt stopni. sto osiemdziesiąt stopni odjąć sto dziesięć równa się siedemdziesiąt. Aha, czyli tu jest kąt siedemdziesiąt stopni. W takim razie ile ma drugi kąt? Też siedemdziesiąt, bo one kończą dwa równe ramiona, więc są sobie równe. Ale to jeszcze nie jest kąt alfa. Ile może mieć kąt alfa? Pamiętajmy, że suma tych trzech kątów wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Dodajmy do siebie te dwa, troszkę miejsca potrzebujemy. Dodajmy do siebie te dwa, które już mamy policzone. siedemdziesiąt plus siedemdziesiąt równa się sto czterdzieści stopni. Od stu osiemdziesięciu stopni odejmę sto czterdzieści, zostaje mi czterdzieści. I to jest właśnie mój kąt alfa. Odpowiedź C.
Kolejne zadanie przygotowane dla mojej klasy piątej A brzmi tak. Wpisz na rysunku miary kątów wewnętrznych trójkąta. Gdzie ten trójkąt? Trójkąt mieści się tu, pomiędzy tymi trzema przecinającymi się prostymi. Korzystajmy z własności kątów. Ten kąt siedemdziesiąt styka się z tym kątem. One są wierzchołkowe. Tu, gdzie się stykają, jeden punkt, wspólny wierzchołek, ramiona są wspólne. Wtedy ten kąt jest równy temu, który był u góry, czyli też ma siedemdziesiąt stopni. To były kąty wierzchołkowe. Spójrzmy tutaj, tak ładnie z zewnątrz stoi sobie kąt sto dwadzieścia. Czy on przypadkiem nie przylega do tego kąta? Dokładnie tak, a wtedy razem tworzą kąt sto osiemdziesiąt stopni. sto osiemdziesiąt odjąć moje sto dwadzieścia, zostaje mi sześćdziesiąt stopni na ten kąt. Pozostaje mi tylko podać trzeci kąt trójkąta. I znów dodajemy te dwa kąty, które już znamy w trójkącie, wynik sto trzydzieści stopni. Teraz od stu osiemdziesięciu stopni odejmujemy te sto trzydzieści, zostaje mi pięćdziesiąt stopni. Voilà, to jest brakujący kąt w naszym trójkącie. Kąty w trójkącie wynoszą zatem pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i siedemdziesiąt stopni. Przejdźmy do zadań trochę trudniejszych. Zadanie. Poniżej narysowano trójkąty równoramienne. Wpisz brakujące miary kątów. Jeżeli to jest trójkąt równoramienny, gdzie mogą być jego równe ramiona? Tu i tu. Tu i tu. A tam, gdzie kończą się równe ramiona, tam są takiej samej miary kąty. Odejmijmy od stu osiemdziesięciu stopni tą naszą samotną pięćdziesiątkę. Zostaje nam sto trzydzieści stopni. sto trzydzieści stopni musi wystarczyć na ten kąt i ten kąt. Podzielmy sto trzydzieści stopni sprawiedliwie na te dwa kąty. Wynik wyjdzie <clears throat> sześćdziesiąt pięć stopni. I dokładnie po tyle stopni ma każdy z tych kątów.
Zadanie skończona, ta część. Przejdźmy do drugiego trójkąta. Gdzie tutaj mogą być równe ramiona? Przyjrzyjmy się. Jedyna jest możliwość, że tu i tu. A przy równych ramionach są równe kąty. Jeśli tu jest dwadzieścia stopni, to tu też jest dwadzieścia stopni. Ile mi brakuje do stu osiemdziesięciu? Sprawdźmy. dwadzieścia plus dwadzieścia równa się czterdzieści stopni. sto osiemdziesiąt stopni odjąć czterdzieści zostaje mi sto czterdzieści stopni. I dokładnie tyle stopni wynosi ten kąt. Przejdźmy do trzeciego trójkąta. Cóż to za trójkąt? To jest trójkąt prostokątny. Tu gdzie kropeczka, tu jest dziewięćdziesiąt stopni. Gdzie mogą być równe ramiona? Tylko tu i tu, a przy równych ramionach są równe kąty. Odejmijmy od stu osiemdziesięciu stopni tą dziewięćdziesiątkę, którą już znamy. Zostaje mi dziewięćdziesiąt stopni. I dziewięćdziesiąt stopni podzielę na dwa równe kąty. Wynik czterdzieści pięć, czyli tu mam czterdzieści pięć stopni i tu mam czterdzieści pięć stopni. Voilà, skończone zadanie. Pozostaje nam zadanie najtrudniejsze na dziś. W trójkącie przedstawionym na rysunku kąt A B C, zwróćmy uwagę, litera B jest w środku, czyli tu jest wierzchołek kąta, jest dwukrotnie większy od kąta C A B, a kąt A C B jest o trzydzieści sześć stopni większy od kąta C A B. Oblicz miary kątów tego trójkąta. Wprowadźmy odpowiednie oznaczenia. Tam, gdzie jest kąt A B C, poszukajmy go na rysunku. On jest tutaj, najważniejsza litera B. Pozostałe litery są jej ochroniarzami. Wprowadzę, że tu jest kąt alfa. On jest dwukrotnie większy od kąta C A B. Kąt C A B to jest ten C A B. Skoro on jest dwukrotnie większy, to tu jest jego połowa, czyli jedna druga alfy. A kąt A C B, czyli ten pozostały, ostatni przy wierzchołku C, jest o trzydzieści sześć stopni większy od kąta C A B. O trzydzieści sześć stopni większy od tego kąta, czyli do tego kąta jedna druga alfa dodaje trzydzieści sześć stopni. Zadanie jest najtrudniejsze, dlatego że razem te wszystkie trzy kąty muszą dać nam sto osiemdziesiąt stopni. Zabierzmy od stu osiemdziesięciu stopni tą trzydziestkę szóstkę, zostaną nam tylko literki. Zostanie nam sto czterdzieści cztery stopnie.
Ale ile alf jest na rysunku? Jedna cała, połówka i jeszcze jedna połówka. Jedna cała alfa plus połówka alfy plus połówka alfy to nam daje dwie całe alfy. I to ma się równać sto czterdzieści cztery stopnie po zabraniu tamtych trzydziestu sześciu. Skoro dwie alfy wynoszą sto czterdzieści cztery, to jedna alfa to jest dokładnie połowa tego, czyli siedemdziesiąt dwa stopnie. W takim razie mam policzony ten kąt siedemdziesiąt dwa stopnie. Ten obok to jest jego dokładnie połowa, czyli trzydzieści sześć.